Dziś obchody osiemdziesiątej rocznicy wyzwolenia niemieckiego obozu Auschwitz. Główna ceremonia z udziałem ocalałych rozpocznie się o godzinie szesnastej.
Niemcy zbudowali Auschwitz, by więzić w nim Polaków. Dwa lata później utworzyli Auschwitz-Birkenau, w którym powstała infrastruktura do mordowania Żydów na masową skalę. W miejscu pamięci dziś odbędą się obchody osiemdziesiątej rocznicy wyzwolenia obozu. Weźmie w nich udział około pięćdziesięciu ocalałych byłych więźniów. Zabiorą oni głos w trakcie głównej ceremonii. Jej początek o godzinie szesnastej w ogromnym namiocie ustawionym w taki sposób, że znalazło się pod nim większość historycznej bramy głównej. Delegację na obchody wysłało około sześćdziesięciu państw i organizacji międzynarodowych. Honorowy patronat nad wydarzeniem objął prezydent Andrzej Duda. Obecni mają być brytyjski król Karol trzeci, prezydenci Niemiec i Francji, kanclerz Olaf Scholz i przewodnicząca Parlamentu Europejskiego. Izrael będzie reprezentował minister edukacji. Obchodom nie towarzyszy wizyta wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych J D Vance'a.
O ile mi wiadomo, żadnych takich przygotowań jak do tej pory w Polsce nie było.
Pojawiły się w tej sprawie medialne doniesienia, z których później się wycofano. Delegacja amerykańskiej na uroczystości w Auschwitz przewodniczą ostatecznie specjalny wysłannik do spraw Bliskiego Wschodu oraz nowy szef resortu handlu.